Duże zainteresowanie kibiców, dziennikarzy. Mamy nadzieję, że za tym także pojawią się nowi sponsorzy i może od tego zaczniemy. Czy po ostatnim naszym spotkaniu podjąłeś jakieś rozmowy z potencjalnymi sponsorami?
Rozmów z sponsorami jeszcze nie prowadzimy, dlatego że auto jest cały czas jakby w takiej permanentnej przebudowie, więc gdybyśmy tylko cokolwiek nakleili na auto logo sponsora, za chwilę byśmy pewnie je zdjęli, bo faktycznie między jedną a drugą rundą w tej chwili duże zmiany żeśmy wprowadzili w aucie, no, co też fajnie jakby zaowocowało w wyniku. No. Natomiast te zmiany będziemy prowadzić dalej. No, na razie dopóki nie mamy gotowego auta, takiego gotowego produktu, to ciężko jest kogoś zapraszać do współpracy. W czasie kwalifikacji mieliśmy od razu na dzień dobry problem. Kwalifikacje de facto udało się pojechać jedno kółko czysto, a następnie mieliśmy taką zupełnie czeską awarię. Zupełnie nieistotny wydawał się element, jak wyłącznik prądu rozłączył całą elektrykę. No, dzięki Bogu udało się to po prostu poskładać i pojechaliśmy wyścig.
Zdobyłeś w dniu dzisiejszym puchar. Powiedz, co to za sukces?
Ja myślę, że puchar jest dużą jakby niespodzianką, zwłaszcza że przede wszystkim przed pucharem to zdobyłem dzisiaj zupełnie nowe doświadczenie. Pamiętajmy, że to auto ma 25 lat już w tej chwili, więc ma swoje narowy i kaprysy, a dodatkowo to jeszcze wiadomo, włoskie auto, więc ma swój charakter. No i w momencie, kiedy wyjeżdżaliśmy na start do wyścigu, to auto nie odpaliło. Odpalaliśmy je przez dobrych 10 minut. W momencie, kiedy wyjechałem na podwieżę, okazało się, że wjazd na pola startowe jest już zamknięty. No i skończyło się startem z depo. Ale muszę powiedzieć, dzięki temu jakby dużo takich realnych ćwiczeń z wyprzedzania innych kierowców. Było fajnie przez to.
Niektórzy kierowcy mówią, że dzisiaj jest tak jak w Dubaju. Czy ta temperatura wysoka odgrywała w wyścigu istotną rolę?
Na szczęście nie tak istotną jak we wczorajszych treningach, bo wczoraj zamiast Dubaju to raczej mieliśmy Saigon, bo wilgotność 90% i 3 stopnie cieplej. Więc muszę powiedzieć, jeśli tak jest w Dubaju, to jest okej, możemy jeździć.
Jak spisywało się ogumienie w takich warunkach?
Znaczy, jechałem dzisiaj na twardych gumach. Specjalnie żeśmy ściągnęli nowe gumy, takie o twardej mieszance Dunlopy. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, stabilnie. Nie mieliśmy żadnego dziwnego zachowania, ani płynięcia opon pod koniec wyścigu. Także bardzo dobrze się jechało. No, swoich rywali oceniam dużo lepiej niż siebie cały czas, także ten dzisiejszy wynik też w pewnej części wynika z tego, że Stawka została poszatkowana przez różne awarie, więc troszeczkę jakby ten wynik dzisiejszy zawdzięczam też kolegom i defektom sprzętu. No, znaleźliśmy od poprzedniej rundy 3 sekundy, na kolejną musimy znaleźć kolejne 3, a największa rezerwa jak zwykle w driverze. Musimy po prostu jechać, no po prostu jeździć wyścigi, zbierać doświadczenie i uczyć się, uczyć się.
Powiedz, czy w Poznaniu czujesz się bezpiecznie? Czy ten tor jest dla ciebie bezpieczny? Jakie partie jego najbardziej lubisz, a na przykład jaki z zakrętów sprawia ci trudność?
Znaczy ja muszę powiedzieć, że sam poziom bezpieczeństwa obiektu oceniam wysoko. Zwłaszcza, że w zeszłym roku, w zeszłym sezonie, zresztą wypożyczonym autem zdarzyło mi się przetestować zabezpieczenia na torze dosyć skutecznie i poza zakwasami, ogólnym oszołomieniem wszystko skończyło się szczęśliwie. Także myślę, że z drugiej strony jakby sam obiekt jest certyfikowany, tak? Są pewne normy, które to określają, przepisy, a obiekt przechodzi regularnie audyty i myślę, że tutaj możemy spokojnie jeździć. Tor jest trudny i techniczny, to wiem od kolegów dużo bardziej doświadczonych. A czy tak jest naprawdę, to sprawdzimy jadąc, daj Boże, wyścig na Lausitzring i będziemy mieli porównanie wtedy.
Nic się nie zmieniło, wystartujesz w Niemczech.
Tak chcę wystartować w Niemczech.
Powiedz, czy interesuje mnie twoja sugestia, czy wprowadziłbyś jakąś korektę w organizacji zawodów? Jesteś zawodnikiem, czujesz najlepiej atmosferę, może chciałbyś coś podpowiedzieć organizatorom, zawsze to jest cenne.
Ja muszę powiedzieć, że oczywiście z wyścigu na wyścig pojawia się szereg różnych propozycji rewolucyjnych, fantastycznych zmian, które miałyby usprawnić wszystko. A ja raczej jestem zwolennikiem takich zmian ewolucyjnych, bo pamiętajmy też, że z roku na rok nikt nie jest w stanie przebudować auta, to są jednak znaczne koszty. Co do samej organizacji wyścigów, pamiętajmy, że cały czas gościmy na tym samym obiekcie i musimy się jakby wszyscy pomieścić. Jeśli zdarzają się tak duże zawody jak te, dzięki Bogu, no fajne, że są tak duże zawody, no to też jakby musimy w tym harmonogramie wszyscy się zmieścić i czasami ktoś jest później niż by chciał, czy wcześniej niż by chciał, albo trzeba jeździć w piątek, no bo tych kilkanaście wyścigów i 200 zawodników kiedyś musi to pojechać. No, nie da się tego po prostu oszukać. Czas nie jest z gumy.
A chciałbym dopytać, czy pomiędzy tą rundą w Niemczech, która się odbędzie, będziesz trenował na torze w Poznaniu?
Tak, zdecydowanie tak, dlatego że nam udało się auto uruchomić na poprzednie eliminacje, więc tych kilometrów przejechanych tym samochodem nie jest tak znowu wiele. Więc ja cały czas uczę się tego auta. Więc treningi, treningi, jeszcze raz treningi. Ja bym powiedział tak, my jeździmy coraz lepiej. Oczywiście każdy w Polsce jest najlepszym kierowcą na świecie i to wiemy. Natomiast powiedziałbym, że pod tym względem nie różnimy się od Włochów, Niemców. Bohaterem głównym jest nadmierna prędkość, tak? Ja uważam, że to jest wytrych. Zresztą pamiętam taki wywiad z osobami zarządzającymi odcinkiem autostrady A1. To była rocznica uruchomienia tego odcinka. I pamiętam odcinek drogi między Tczewem a Gdańskiem. Ile razy zdarzyło mi się tam jechać, a A zdarzało się dosyć często przez pewien okres, to ile razy bym nie jechał, to między Tczewem a Gdańskiem zawsze widziałem jakiś incydent drogowy. Natomiast ten człowiek wtedy w tym wywiadzie powiedział jedną rzecz. Przez rok na tych 100 kilometrach autostrady, bo to było pierwsze 100 kilometrów do Gdańska, nie było ani jednego śmiertelnego wypadku. Nie mamy dróg, to są braki w infrastrukturze. Jeśli jedziemy drogą, na której po prostu ledwo się samochodem utrzymujemy, to każda prędkość staje się niebezpieczna. Znaczy ja myślę, że to ryzyko jest dosyć skalkulowane dobrze, jeśli chodzi o sport wyścigowy. Sądzę, że dużo bardziej niebezpieczne pod tym względem są rajdy. Biorąc pod uwagę Puchar Polski czy Mistrzostwa Polski, były w ostatnich latach przypadki śmiertelnych wypadków na trasach rajdowych. W wyścigach tego typu incydentów nie mieliśmy.
Jak zawodnicy zwracają uwagę, potrzeba sponsorów, żeby się ścigać, żeby się dobrze bawić na torze. Czy masz jakiś pomysł, co należałoby uczynić? Niektórzy wskazują więcej trybun, telebim, lepsze nagłośnienie. Czy masz jakieś konkretne uwagi?
Znaczy, ja bym stawiał generalnie na obecność taką w przestrzeni miasta, tak? Bo to też jest jakby pierwszy krok. Głównie przychodzą na zawody ludzie w mieście. Tak? Tej informacji w mieście wydaje mi się trochę brakuje. I też zacząłbym tak od samego spodu, w sensie edukacji dzieci, bo to może być powiązane jakby z edukacją właśnie dotyczącą zachowania na drodze. I warto może byłoby zdjąć faktycznie takie odium ekskluzywności z motorsportu. Pamiętajmy, że w klasach A1, N1 ścigamy się za naprawdę niewielkie pieniądze i ten sport, no, może nie dla każdego, ale prawie. Ja osobiście jestem zwolennikiem uruchamiania takich inicjatyw, jak tutaj się pojawiły. Jest klasa Malucha, w Pucharze Polski jadą klasy Youngtimer, gdzie są pojazdy historyczne. Róbmy tego więcej.